Witam Państwa, oto ten szorcik zaśpiewany na nutę ludową odnośnie tego komina.
Sam, proszę Państwa, nie wiem, czy to reklama, czy kpina, ale myślę, że o poważnych sprawach rozmawiamy. Teraz tak. Pada deszcz, pada ciece, woda ciece, leje się do domu, gościa dupa piece. Oj dana, oj dana, leje się od rana, co ja mam z tym począć, żoneczko kochana? Moja mądra żona, wiem to od ołtarza, powiedziała do mnie, zatrudnij dekarza. Sam tam Stasiek włazisz, życiem ryzykujesz, wydajesz nakleje, a potem pomstujesz. Oj dana, oj dana, co rok tak od rana, weź się opamiętaj, chłopino kochana. Przyklejałeś już tam różne silikony i taśmy dekarskie pod dachem kondony. Woda jak płynęła, nadal strugą płynie, Panie Boże, zlituj się na mym chłopinie. Nie bądź, Stasiu leńką, już taki ponury, niechaj dekarz przyjdzie, pozałata dziury. Wnet dekarz przyjechał, postać urodziwa, coś wsadził do dziurki, jam bardzo szczęśliwa. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, jam bardzo szczęśliwa, bo dziurka zatkana. Proszę Państwa, jaja jajami, ale jak coś w dachu przecieka, to jest poważna sprawa. Jakby coś, służę poważnym podejściem i usunięciem problemu. Kłaniam się nisko.
A problem, proszę Państwa, jest w tym, tutaj ta aluminiowa blacha jest odchylona od komina. Powinno być nacięcie, wpuszczone do komina to wszystko, a nie o tak, bo to wszystko klej dekarski puści i to wszystko po prostu się leje. Te taśmy są też dobre na parę lat. Więc no tak was doją, jak tylko po prostu mogą. Dziękuję, kłaniam się.